Witam na kanale Gotuj z Maszką. Chcę z Wami się podzielić super przepisem na murzynka, który bardzo szybko się robi. Zapraszam do oglądania. Do tego potrzebujemy dwa jajka, cukier, kakao, mleko, mąka i soda. Dokładnie składniki opiszę w opisie. Ubijamy sobie tutaj jajka. Będziemy robić ciasto bez miksera. I leciutko ubijamy jajka. Będziemy dawać po troszeczkę cukru. Tak, żeby nam cukier się roztopił. Możecie już włączyć piekarnik, żeby był dobrze nagrzany, zanim my wymieszamy ciasto. Na sto osiemdziesiąt stopni z termobiegiem. Można robić to mikserem, ale jak ktoś nie ma, to da radę zrobić bez miksera. I dodajemy cały cukier i mieszamy tak, żeby nam cukier się roztopił. Teraz dodajemy mleko. A teraz będziemy przesiewać mąkę. Mieszamy tutaj mąkę, soda, kakao i całą mąkę też dajemy tutaj. I po troszeczkę będziemy mieszać, delikatnie mieszając. I na koniec dodajemy pół szklaneczki oleju. Teraz wszystko dobrze wymieszamy.
I tak ma wyglądać nasze ciasto. Teraz bierzemy blachę do pieczenia i wlewamy ciasto tutaj. I wstawiamy na czterdzieści minut. Polewy wlewam szklaneczkę śmietanki. Dodajemy łyżkę kakao. Wszystko dobrze mieszamy. Dodajemy łyżkę cukru i wrzucamy jeszcze dwa kawałeczka masła. Musimy doprowadzić do wrzątku, żeby się zagotowało. Polewa nam się zaczęła gotować. Wyłączamy i czekamy aż do ostygnięcia. Polewa nasza ostygła. Polewamy na murzynka. Tu troszeczkę nam pękł, ale to nie zaszkodzi, jest naprawdę pulchny. Fajny murzynek nam wyszedł. Można rozkroić i zrobić dżem. I poprawiamy. Wstawiamy do lodówki na godzinę czasu, żeby nam ostygła polewa. I wtedy ja ukroję i Wam pokażę, jak wygląda w środku. Po godzinie wyjęliśmy z lodówki i kroimy. I tak wygląda murzynek nasz. Musimy spróbować, jaki mięciutki, apetyczny.
Powiem Wam, że bardzo, bardzo smaczny, miękki. Zobaczcie. Rozpływa się po prostu w buzi. Z bliska Wam pokażę, jak wygląda w środku. Przepis jest super, prosty, szybki, także polecam. Jeśli Ci się podobają moje przepisy, subskrybuj kanał Gotuj z Maszką.